30% parków handlowych jest niesprzedawalne. Widzimy w ostatnich latach ogromny trend w kierunku budowy retail parków. Mamy już w tym momencie zbudowanych około 300 projektów i 300 kolejne jest w przygotowaniu. Polacy pokochali robienie zakupów w parkach handlowych, czyli takich obiektach handlowych, gdzie do sklepu wchodzimy bezpośrednio z parkingu. A również najemcy zrozumieli, że chcą być bliżej miejsc zamieszkania klientów, żeby zaoferować dodatkową wygodę. W związku z powyższym mamy sytuację tego typu, że dosyć łatwo jest pozyskanie najemcy, ale to jest tylko połowa sukcesu. Wszyscy inwestorzy, którzy budują pierwszy retail park, cieszą się z pozyskania atrakcyjnych brandów, co, jak wspomniałem, jest dzisiaj łatwe, ale bez doradcy komercyjnego, który prawidłowo przeprowadzi proces najmu i przygotuje prawidłowe umowy, taki obiekt jest niesprzedawalny. Bardzo często zdarzają się umowy w złotówkach, różnego typu zapisy, które potem obniżają lub wykluczają atrakcyjność inwestycyjną w przyszłości. A oczywistym jest, że jak już umowa jest podpisana, to wprowadzenie wszelkich zmian do umowy niekorzystnych dla drugiej strony jest bardzo trudne. Dodatkowo chciałbym zwrócić uwagę na to, że w zasadzie projekty denominowane w złotówkach są w tym momencie bardzo trudne do sfinansowania w bankach, a wysokie oprocentowanie kosztu długu zabija wszelką rentowność projektu.